Cześć, miło mi wystąpić przed Wami. Jestem członkiem koła Hossy, pozdrawiam wszystkich Hossowiczów, no ale również członkiem koła Aurum i z tego miejsca chciałbym Wam na początku bardzo podziękować za pomoc w organizacji tego wydarzenia. Jest to trzeci sektor, czyli fundusze, które idą od państwa do fundacji i później realizujemy cele. Te pieniądze są konkretnie opolskie dla młodzieży, więc tutaj współpracowaliśmy właśnie z młodzieżą. Też mamy bardzo dużo studentów na sali, więc mega się z tego cieszę, że udało nam się zorganizować taką fajną inicjatywę. No i temat mój ulubiony, czyli inwestycje. Pewnie kojarzycie takich ludzi, którzy bardzo mocno są wkręceni w jakiś temat, albo bardzo mocno lubią gotować, albo bardzo się interesują pociągami, albo czymś innym. To jestem takim gościem, który ma zaszczyt interesowania się też konkretną rzeczą i dla mnie są to właśnie inwestycje. Nie ma tak naprawdę znaczenia, co to jest. Ważne, żeby znaleźć po prostu ścieżkę w swoim życiu i tym podążać, bo dla mnie osobiście moja praca to jest przyjemność i to też daje mi przewagę nad większością ludzi, którzy są na przykład na rynku kryptowalut, dlatego że oni są tam z złych powodów. Dużo ludzi jest na rynku kryptowalut na przykład ze względu na fakt, że jest bardzo duża zmienność i w przeciągu kilku dni można zarobić kilka milionów. Oczywiście to się nigdy nie dzieje i ci ludzie przeważnie wszystko tracą, bo chciwość, jak się domyślacie, to jest taka emocja, która bardzo mocno zwiększa ryzyko, które na siebie bierzecie na rynku, szczególnie kryptowalut. I te osoby najczęściej otwierają bardzo duże, agresywne pozycje, inwestują bardzo dużo pieniędzy w najgorszym momencie. O tym jeszcze powiemy później, ale na rynku, no niestety, ze względu na to, jak człowiek jest przez naturę zaprogramowany, nasza natura sprawia, że my podejmujemy przeciwne decyzje do tego, co realnie powinniśmy robić. Ale zanim o tym, chciałbym na początku porozmawiać o cebuli trochę. Cebula, każdy Polak wie, że jest bardzo smaczna. Ja na projektach Erasmusowych, które wszystkim polecam, zwiedziłem prawie całą Europę. Nieważne, czy rozmawiałem z Włochami, czy z Hiszpanami, oni bardzo mówili, że Polacy przepadają za cebulą, ale to nie jest zwyczajna cebula, to jest cebula tulipana. Ona jest bardzo mocno powiązana ze światem kryptowalut, ponieważ była to jedna z pierwszych baniek finansowych, czyli takich sytuacji, gdzie dana rzecz, jej cena wzrosła do gigantycznych, gigantycznych wielkości.
W Holandii wtedy można było, to było setki lat temu, ale idea jest taka, że jedną cebulkę tulipana, która była bardzo rzadka, nie wiem, czy ten tulipan miał jakiś specjalny kolor, nie wiem, naprawdę. Ogólnie za jedną cebulkę tulipana trzeba było zapłacić 400 świń. Ja wiem, że mogłem podać tutaj wartość jakąś w pieniądzu, ale to by nic nie mówiło. Wyobraźcie sobie jeszcze, jak wyglądała gospodarka kilkaset lat temu i jaki majątek gigantyczny to było 400 świń. Tylko i wyłącznie najbogatsi ludzie, ten 1% społeczeństwa mógł kupić sobie taką cebulkę tulipana. No i jak sobie pewnie jesteście w stanie wyobrazić, ta cebulka tulipana nie jest warta 400 świń ani wielkiego przedsiębiorstwa w tamtym czasie. Była to po prostu bańka finansowa. No i koniec końców skończyło się to tak, że po prostu cena cebuli spadła i ludzie stracili bardzo dużo pieniędzy. No, z drugiej strony, jeżeli popatrzymy na bitcoina, to można powiedzieć, że mamy podobną sytuację jak ta w Holandii, gdzie jeden bitcoin aktualnie jest wart około 350 tysięcy złotych. No i najważniejsze pytanie, czy bitcoin jest również jak ta cebula, czy on też nic takiego specjalnego nie robi? Okay. Dodatkowo to, co mnie osobiście trochę przeraża, to jest fakt, jeżeli popatrzymy sobie na długi wykres, tutaj jest bodajże ostatnie 10-15 lat na wykresie, to jeszcze w maju 2016 roku można było kupić jednego bitcoina za około 400-500 dolarów, a teraz jest on notowany za około 100 tysięcy dolarów, czyli diametralnie 2000 razy wzrosła już cena tego aktywa w porównaniu do jego początkowej wartości. Więc o tyle, o ile krypto, Ether czy Bitcoin mają pewną zależność, pewną realną wartość, o tyle ciężko jest osadzić ją w adekwatnej cenie. Czy na przykład 100 tysięcy za bitcoina to dużo, czy mało? A na przykład 50 tysięcy za bitcoina, czy to dużo, czy to mało? Jak w ogóle ustalić, gdzie jest dobry moment na wejście? Albo jak w ogóle ustalić, czy dana kryptowaluta ma jakąś realną wartość? Najpierw chciałbym powiedzieć o Etherze. Jest to jedna z głównych kryptowalut i jedna z też moich bardziej popularnych i ulubionych, ze względu na to, że ma ona realną wartość za sobą. Ether, możecie sobie wyobrazić, że to jest taka sieć, na której budowane są różnego rodzaju aplikacje.
Jest to tak naprawdę język programowania, który jest bardzo fajny ze względu na to, że on jest prosty do nauki i bardzo dobrze się go używa, przez co dużo programistów, ludzi z tego środowiska buduje nowe technologie właśnie oparte na tej sieci, co daje jej realną wartość. Dla przykładu jest na przykład taka technologia, która usprawnia ubezpieczenia na przykład lotów samolotem. Jeżeli wykupicie sobie ubezpieczenie i wasz lot na przykład się opóźni kilka godzin albo zostanie całkowicie anulowany, no to wtedy wasz ubezpieczyciel zbiera dokumenty, rozpatruje to, ktoś na to patrzy i później wam może wypłacą pieniądze, może nie, no to zależy. Ale jeżeli skorzystamy ze smart kontraktu, który jest właśnie na tym networku krypto, to cała ta operacja dzieje się bezosobowo, czyli ten kod, który jest napisany jakby na tym networku kryptowalutowym, on sam wszystko analizuje i wypłaca wam pieniądze. Więc jest to bardzo duża optymalizacja i tych programów jeszcze kilka lat były setki. Setki różnych programów i różnych użyteczności. No teraz mogą to już być tysiące, więc jest to kryptowaluta, która ma naprawdę jakąś wartość. No i tutaj wracamy do tego pytania, czy to jest wartość za 100 tysięcy, czy za 50 tysięcy, to jest ciężko określić, ale podam Wam jeden przykład, który pozwala trochę przybliżyć realną wartość, ale to zaraz. Okay. No i tak jak widzimy, tutaj jest wykres właśnie Etheru, no i mamy bardzo dużą zmienność, coś, co jest niespotykane na innych aktywach. Oczywiście czasem są różnego rodzaju spadki, nawet na bezpieczniejszych aktywach typu obligacje. No tak jak tutaj widzimy, w 2022 roku na przykład był spadek ceny o 80%. I w tym momencie, w momencie tego spadku, gdyby ktoś mi zadał pytanie, jaka jest odpowiednia cena, żeby kupić daną kryptowalutę, no to tutaj akurat jestem w stanie powiedzieć, wezmę sobie wskaźnik. Tutaj na górze, wtedy jest, oczywiście tego nie wiemy, że później będzie spadek, no ale możemy zauważyć, że jest drogo, nigdy wcześniej w historii tak drogo nie było. Podczas gdy mamy spadek 80%, no to jest dobry moment na wejście, no bo płacimy tylko 1/5 oryginalnej ceny. I zauważcie, że jeżeli kupiliśmy w najgorszym momencie, czyli tutaj na górce, no to straciliśmy 80%. Ale gdy kupimy w najlepszym momencie, czyli na dołku, oczywiście jest ciężko go ustalić, ale gdy ta cena wróci z powrotem na wcześniejszy poziom, to nie mamy zysku równego stracie, czyli 80%, tylko mamy zysk, który kilkukrotnie przewyższa to nasze ryzyko, bo jeżeli wejdziemy z poziomu 20% na poziom 100%, to mamy aż 400% zysku. Więc ten potencjał zysku jest kilkukrotnie większy niż potencjał straty. Najwięcej, ile możemy stracić, to jest wszystko, a zyskać możemy nawet kilkukrotność tego. I następną kryptowalutą, która według mnie ma jakieś realne znaczenie, jest AMP. Oczywiście tych kryptowalut jest więcej, tutaj tylko podam dwie, na których ja się najlepiej znam. AMP jest kryptowalutą, która służy do ubezpieczenia płatności. Czyli na tym rynku, w tej sieci Ether, można bardzo dużo różnych rzeczy robić, również transakcje kryptowalutami. Można wysyłać te kryptowaluty, można płacić nawet w fizycznym sklepie kryptowalutami. To w Polsce nie jest jeszcze aż tak bardzo popularne, ale są takie technologie. Mam znajomego, który ma taką srebrną kartę, na której są bitcoiny i może tym płacić w sklepie. I ten AMP służy właśnie do zabezpieczania płatności, czyli on służy, tutaj mam metaforę takiej zabezpieczonej ciężarówki. Czyli jeżeli mój kolega płaci w sklepie swoją kartą, to zanim te pieniądze trafią do sprzedawcy, to potrafi minąć pewien czas, a ten AMP działa jako takie zabezpieczenie i on natychmiast zostaje przesłany. Czyli póki sprzedawca nie ma jeszcze tej oryginalnej waluty, w której mój znajomy zapłacił na przykład tego bitcoina, to ma już tego AMPa, który właśnie zabezpiecza tą płatność. No i teraz skąd się biorą te AMPy, które zabezpieczają tą płatność? To jak ja kupię sobie AMPa i on leży u mnie w portfelu, no to co, nagle ktoś zabiera mi tego AMPa, żeby zabezpieczać jakieś płatności? Jak to dokładnie działa? Co jeżeli ta płatność nigdy nie przejdzie, czy ja stracę wtedy te pieniądze? No właśnie nie do końca, ale AMP dzięki temu, że on ma jakąś realną wartość, pozwala mi zarabiać na czymś, co się nazywa staking. Czyli ja biorę te moje AMPy, te moje kryptowaluty, które kupiłem, one leżą gdzieś u mnie na giełdzie, nic nie robią ciekawego, ale jeżeli wrzucę je na tak zwany staking, to one pójdą do pracy w pewien sposób. Czyli one zamiast leżeć gdzieś tam na koncie, będą realnie pracować, będą zabezpieczać te płatności, a ja z tego będę dostawać prowizję, bo te AMPy to są jakby tacy mali pracownicy, można o tym pomyśleć. Oni pracują, zabezpieczają płatności i każdego dnia mam więcej tych ampów.
I to jest właśnie crypto staking. Ten AMP jest produktywny, coś realnego robi w realnym świecie, pobiera za to pewną prowizję i właśnie w ten sposób można mieć pozytywne przepływy z kryptowalut. Tutaj mam screena na przykład z tej głównej waluty ETH, no i ona daje zarobić około 2,5% w skali roku. Czyli nie dość, że mamy walutę, kryptowalutę, to jeszcze ją możemy w pewien sposób zatrudnić w pracy, ona wykonuje jakieś mechanizmy i dodatkowo jeszcze daje nam zarobić, co wskazuje na to, że nie tylko kryptowaluty mogą mieć realną wartość, bo oczywiście są tak zwane shitcoiny, czy takie bardzo małe waluty, albo memecoiny, czyli takie, no nie wiem, coiny, które na przykład mają śmiesznego pieska albo coś, no one nie mają za bardzo wartości, ale są realne algorytmy, które coś robią i można oszacować ich ceny, jeżeli coś daje nam zarobić około 2,5% w skali roku, można powiedzieć, że jest to realna wartość. Oczywiście to płaci nam 2,5% w ampie, więc jeżeli cena ampa na przykład spadła, no to nasze zyski też mogłyby na tym ucierpieć. Okay? No i tak jak widzimy, tutaj też są gigantyczne wahania. Na początku, tam gdzie jest rok 2022 i cena tam na samej górce, oni wypuścili tą kryptowalutę w momencie, w którym był bardzo duży optymizm i tak jak widzicie, część osób przepłaciła, płacąc o wiele, o wiele więcej niż za ile aktualnie można tego ampa kupić, bo amp jest po spadku około 90%, więc trzeba na wszystko uważać, bo nawet jeżeli coś ma realną wartość i coś realnie robi, to cena może być tak wysoka podczas optymizmu na giełdzie, że i tak wszystko stracimy. Dobra, więc odpowiadając, czy kryptowaluty to jest to samo co cebulki tulipanów? No nie, no cebulki tulipanów nic takiego nie robią. Kryptowaluty to są jednak programy i technologie oparte właśnie na blockchainie. No i pokrótce jeszcze chciałem powiedzieć o optymalizacji podatkowej. Tak jak pewnie wiecie, bogaci ludzie, ten 1%, oni mają takie jakieś machlojki, żeby tych podatków nie płacić. No i kryptowaluty też są odrobinkę taką machlojką. Oczywiście wszystko jest legalne. No tutaj mam pewne obliczenia, już nie będę Was zanudzać, ale idea podatkowa działa tak, że podatki płacimy dopiero w momencie, w którym wypłacimy nasze kryptowaluty z giełdy. Ale możemy zamiast wypłacać kryptowaluty na przykład na złotówki, to możemy kupić coś, co się nazywa USDT i to jest taka kryptowaluta, ale ona odwzorowuje jakby normalną walutę. I przez to obchodzimy jakby troszeczkę legalnie ten system podatkowy i gdybym ja na przykład kupił jakąś akcję, zarobił na niej i ją sprzedał, miał złotówki, to bym zapłacił podatek. Później mógłbym sobie kolejną akcję kupić. A na krypto tak nie jest. Mogę kupić sobie jakieś krypto, sprzedać je, ale nie na złotówki, tylko właśnie na te kryptowaluty, które odzwierciedlają prawdziwą walutę. USDT to jest na przykład dolar amerykański. No ale wtedy to jest dalej kryptowaluta, więc nie płacę żadnych podatków. I to jest bardzo duża różnica. Tutaj sobie obliczyłem, że jeżeli nie będziemy płacić tego podatku przez długi, tutaj dałem aż 50 lat, że będziemy przez 50 lat trzymać i zamieniać tylko na USDT, ale no pamiętajcie, że tym USDT też można płacić, więc to nie jest żaden problem. No to różnica jest taka, że gdyby tego mechanizmu nie było, to mielibyśmy prawie połowę mniej. Więc co z tego wynika? Warto nie płacić podatków, oczywiście z przymrużeniem oka. Chciałem też pokrótce powiedzieć jeszcze o IKE i IKZE. To są też takie rządowe programy, które właśnie legalnie pozwalają ominąć podatki. Możecie więcej o tym poczytać. Tutaj też IKZE na przykład działa tak, że pozwala ominąć podatki, ono jeszcze ma dodatkowe bonusy, ale już o tym nie będę wspominać i płacimy tylko 10% podatku na sam koniec. No jeżeli porównamy te wszystkie możliwości, opcja A to jest właśnie ta opcja, którą nam oferują kryptowaluty. Tutaj dostaniemy z inwestycji 1000 zł na 50 lat, uzyskując zysk roczny 10%, 92 tysiące. Jeżeli płacimy co roku podatki, tak jak ktoś, kto się powiedzmy troszeczkę może nie zna na optymalizacji podatkowej, no to dostaniemy 46 tysięcy złotych, czyli połowę mniej. A jeżeli skorzystamy z IKZE, czyli takiego programu emerytalnego od państwa, no to wtedy będzie to aż 105 zł, czyli ponad dwa razy więcej niż gdybyśmy skorzystali z opcji B, czyli bez optymalizacji podatkowej jako takiej. To IKZE jest świetne też ze względu na to, że ono nie ma żadnych negatywnych konsekwencji. Czyli można by pomyśleć, że jeżeli będziemy mieć dwa razy więcej pieniędzy, to może tam są jakieś wyższe opłaty albo jakieś duże obostrzenia. No, takich obostrzeń nie ma, co najwyżej możemy utracić te dodatkowe benefity, te dodatkowe dobre rzeczy. Ale żadnych kar z tego powodu nie ma, więc jak najbardziej zachęcam, żeby z tego korzystać. Okay. I na końcu jeszcze chciałem wspomnieć o tym, jak zrobić, żeby kryptowaluty były troszkę bezpieczniejsze. Więc wiecie o tym, że one często służą na przykład do nielegalnych płatności, do nielegalnych transferów i że one są ukryte w tym networku, w tej sieci. No nie do końca tak jest, ponieważ najczęściej ludzie kupują kryptowaluty, robiąc przelew ze swojego konta bankowego na giełdę. W takim wypadku dalej da się dotrzeć, skąd idą te pierwsze wpłaty, da się powiązać kryptowalutę z danym człowiekiem. Więc są specjalne portfele, na przykład poprzez MetaMaska czy Phantom Wallety, które są pozagiełdowe. Czyli możemy na przykład od kogoś odkupić kryptowaluty, on nam zrobi przelew na przykład naszego MetaMaska, taki zewnętrzny portfel i wtedy dopiero nasze kryptowaluty będą takie bardzo bezpieczne. Bo mnie zawsze to zastanawiało, jeżeli rząd ma swoje własne pieniądze, złotówki czy dolary, to dlaczego byłoby im na rękę, żeby była jeszcze taka technologia kryptowalut, która wprowadza jakby nową walutę? I dlaczego by tego nie chcieli zakazać?
No i pytałem się moich znajomych, jak to jest, czy można tego zakazać, czy nie można tego zakazać. I teoretycznie wszystko się da. Rząd może nawet zmusić nas przemocą do tego, żeby tych kryptowalut nie mieć, ale koniec końców nie jest w stanie zhakować tego całego systemu, który jest za tymi kryptowalutami, więc realnie nawet jakby bardzo chcieli zabronić kryptowalut, to do końca tego się nigdy nie da zrobić, co daje jeszcze dodatkowy aspekt bezpieczeństwa tej inwestycji, że te środki, te kryptoaktywa, rząd nie jest w stanie zaingerować w tą inwestycję, no bo jak wiecie, czasem w momencie kryzysu albo wybuchu jakiegoś konfliktu środki w banku mogą być zamrożone i możemy utracić do nich dostęp. Czasem się dzieje tak nawet, że rząd zabiera część z tych pieniędzy, ale to jest rzadkość. W przypadku kryptowalut mamy to dodatkowe bezpieczeństwo. I tak, na kryptowalutach można naprawdę dużo zarobić, można też bardzo dużo stracić, więc musicie na pewno być bardzo ostrożni i pamiętać o tym, że jeżeli w mediach jest dużo informacji na temat kryptowalut, jeżeli jest bardzo duży optymizm i bardzo duże wzrosty ceny, to najprawdopodobniej jest drogo i jest to zły moment na rozpoczęcie inwestycji, a jeżeli o kryptowalutach nikt nie mówi, cena kryptowalut spada, to najprawdopodobniej jest to właśnie dobry moment, aby zacząć się tym interesować, więc no troszkę odwrotnie niż nasza psychika by nam podpowiadała. Dobra, ode mnie to będzie tyle. Mam nadzieję, że troszkę Wam przybliżyłem temat kryptowalut. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Co? Życzę miłego dnia. Dziękuję. Dobra. Proszę.